Bardzo dziękuję. Pan Skrzypczak Piotr, również Polski Związek Krótkofalowców. Bardzo proszę. Przygotowuje się pan Barułkowski Piotr.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, kontynuując w zasadzie wypowiedź, wypowiedź mojego kolegi, chciałbym powiedzieć, że jako Polski Związek Krótkofalowców protestujemy przeciwko zmianom w zasadach sprawowania służby radiokomunikacyjnej amatorskiej zawartym w projekcie konsultowanej obecnie ustawy. Protestujemy przede wszystkim przeciwko zapisowi artykułu sto czterdziestego ustęp trzeci, który mówi, że znaki wywoławcze, że pozwolenie może zawierać przydział znaków identyfikacyjnych lub znaków wywoławczych, a znaki wywoławcze nie podlegają zmianie w okresie obowiązywania pozwolenia. Taki zapis całkowicie ograniczy i wyłączy możliwość działalności sportowej w ramach krótkofalarstwa. My zmieniamy często znaki, aby uczcić jakąś ważną okoliczność. W tej chwili skończyła się wczoraj, skończyła się akcja z okazji pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Co to jest? To jest, to jest progresja i to jest, to jest y, uwidacznianie dziedzictwa narodowego. Tak? Takich akcji, to jest przykład teraz, bieżący. Takich akcji nie będzie, jeżeli ta ustawa w tym kształcie wejdzie w życie. Dalej protestujemy jako Polski Związek Krótkofalowców przeciwko zdalnej kontroli naszych urządzeń przez Urząd Komunikacji Elektronicznej. Dlaczego? Ano dlatego, że krótkofalowcy na całym świecie mają prawo do konstruowania urządzeń, do dokonywania w nich zmian, do y, wynajdywania nowych rodzajów emisji, w tej chwili głównie cyfrowych, prawda? To wszystko y, poddawane zdalnej kontroli może doprowadzić do nałożenia na nas drakońskich kar. Tu jest kolejny zapis, że wysokość kary została podniesiona dziesięciokrotnie z pięciuset do pięciu tysięcy złotych. To jest, to są, to, to jest coś, co może ograniczyć i praktycznie uniemożliwić dalszą działalność krótkofalowców na terenie Rzeczypospolitej. To jest najistotniejsze, to co chciałem powiedzieć tutaj i, i tą konkluzją kończę, że apeluję tutaj do y, posłów przede wszystkim o to, aby tej uchwały nie uchwalać, aby ją odrzu- tej ustawy nie uchwalać, żeby ją odrzucić w całości, a jeśli nie, to w części przynajmniej, która dotyczy służby radiokomunikacyjnej amatorskiej, bo to, co jest dotychczas obowiązujących przepisach, bardzo dobrze działa i nie wymaga żadnych zmian. Nie wspomnę już, już kończę, i wiem, że mój czas się kończy, o projekcie rozporządzenia dotyczącej na, naszej służby przygotowanej do tej ustawy. Ten projekt jest już w drukach sejmowych. Myśmy się z nim zapoznali, próbowaliśmy nawet wyrażać swoje stanowisko, pisząc do K P R M-u w tej sprawie. No, nie jest konsultowany w tej chwili, także nie będę się nim zajmował. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze.